Jerzyk zwyczajny to gatunek średniego ptaka wędrownego zamieszkującego niemal całą Europę, dużą część Azji oraz północną Afrykę. Jest to bardzo pożyteczny ptak, który żywi się drobnymi owadami. W ramach realizacji budżetu obywatelskiego gmina Siewierz zakupiła 150 sztuk budek lęgowych dla jerzyków, które to dostawca zobligowany jest do zamontowania na terenie gminy Siewierz do końca listopada. Budki lęgowe będą zamontowane na budynkach użyteczności publicznej, obiektach rekreacyjno-sportowych, placach zabaw, parku miejskim, a łączny koszt zakupu i dostawy budek lęgowych to 5570 zł.
Jerzyki są bardzo pożytecznym gatunkiem, ponieważ polują na owady, które nam szkodzą. Komary, meszki, owady, które są dla nas bardzo uciążliwe. Jedna para lęgowa w ciągu dnia może złapać kilka do kilkunastu tysięcy owadów. To zależy od rozmiaru tych owadów, które łapią. Ale oczywiście jest to naprawdę ogromna liczba. Mnożąc to przez te około 90 dni, które one spędzają u nas, no to jest to liczba, która robi wrażenie. No i też umila na pewno nam czas na blokowiskach. Jest to jeden z nielicznych gatunków, które występują w mieście. Myślę, że to jest bardzo, bardzo miłe, gdy słyszymy wieczorem takie jerzyki, gdy one wlatują z powrotem do swoich budek. Jerzyki przylatują do nas mniej więcej na początku maja, odlatują w połowie sierpnia, więc jest to jeden z gatunków, które najkrócej występują w naszym kraju. Mają one jeden lęg w roku, ponieważ ze względu na to, że są tak krótko w Polsce, no to nie zdążą wyprowadzić kolejnych lęgów. Każda para składa dwa jaja. Jerzyki jako jedne z nielicznych ptaków łączą się w pary na całe życie. To są małe ptaki, troszkę większe od jaskółki, ale o dziwo mogą żyć nawet do 20 lat. Pierwotnie występowały w górach, na półkach skalnych, ale kiedy ludzie zaczęli wznosić budynki wysokie, no to jerzyki znalazły sobie siedlisko zastępcze. Jeszcze taka ciekawostka, że niektóre gniazdują w dziuplach. Jest to bardzo rzadkie. W Polsce, głównie na północy kraju, Puszcza Białowieska, Augustowska, gniazdują w naturalnych dziuplach po dzięciołach. Budki wieszamy od strony północnej lub wschodniej. Jest to w związku z tym, żeby na ścianie południowej jest bardzo gorąco, żeby te ptaki po prostu nie odczuwały dyskomfortu, nawet może się to zakończyć śmiercią piskląt, jeśli powiesimy od strony bardzo nasłonecznionej. I drugą bardzo ważną częścią jest to, żeby budki wieszać na odpowiedniej wysokości. Drugie, trzecie piętro to jest wysokość minimalna. Lepiej, jeśli to będzie wyżej, ponieważ jerzyki potrzebują miejsca jakby do rozpędzenia się. Kiedy on wyskakuje z tej budki, no to opada o kilka metrów i dopiero zaczyna się wznosić, więc jest bardzo ważna wysokość. No i poza tym jest to ptak pierwotnie górski, który gniazdował na wysokich półkach skalnych, więc no, musi mu to przypominać to pierwotne siedlisko, to miejsce, gdzie ta budka wisi.